Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam zaproponować klasyczną muchę Goddarda, ale budowaną w sposób nieklasyczny, w sposób nieco inny. Budowanie Goddarda kojarzy nam się oczywiście z żmudnym dowiązywaniem kolejnych kępek sierści sarny czy jelenia, potem przycinania ich w odpowiedni kształt. Ja chciałbym Wam zaproponować nieco inny, prostszy, szybszy moim zdaniem sposób, aczkolwiek problemem może być to, że najlepiej byłoby go budować właśnie używając dwóch klipsów. Chociaż jeżeli się uprzecie i macie odrobinę drygu, możecie użyć jednego, a sierść już w odpowiedni sposób ukształtować, kiedy zamocujecie ją w pętli. Oczywiście niezbędne są i inne narzędzia, czyli jak zawsze doskonałe nożyczki i twister. Oba te narzędzia są narzędziami Marka Petitjeana, ponieważ uważam, że są to najlepsze narzędzia do budowania, do wiązania much. Jeżeli podoba Wam się film, lajkujcie. Jeżeli podoba Wam się kanał, subskrybujcie. Zapraszam do oglądania. Pracę musimy zacząć od przygotowania sierści. Musimy sobie wyczuć, jaką kępę tej sierści chwycić w klips. Tak mniej więcej w połowie długości. Obcinamy ją delikatnie, żeby nam się w klipsie ułożyła. Wysuwamy te obcięte zbędne kawałki. I już mamy przyciętą. Teraz dobrze by było ją sobie już wstępnie uformować, to znaczy chwycić w drugi klips tak, żeby z jednej strony było więcej, była dłuższa, a z drugiej mniej, i przycinamy ją w klin. Dobrze, patrzcie, tak to wygląda. Teraz ją wyrównamy, czyli znowu przerzucimy do drugiego klipsu.
O. I przytniemy jeszcze tutaj lekko w klin, żeby nam to ładnie układało się w pętli i początek naszego Goddarda już mamy zrobiony. Tak to wygląda. Sierść mamy już przyciętą. Teraz nawiniemy nić wiodącą i zrobimy pętlę. Oczywiście pętla nie może być za wielka, za duża, żeby nam się wygodnie z nią pracowało. O, powiedzmy taka w zupełności wystarczy. Nić wiodącą oczywiście przeciągamy do początku, ponieważ tam będziemy pętlę naszą kończyli. Teraz oczywiście, teraz tutaj dajemy, zakładamy twisterka. Ja używam twistera Marka Petitjeana, ponieważ uważam, że jego narzędzia są najlepsze do pracy z muchami. Pakujemy sierść w pętlę, pamiętając oczywiście, że przy kolanku musi znaleźć się część ta najdłuższa. Zwijamy twisterkiem, tworzymy teraz taką szczotkę. Mocno nam wtedy uchwyci sierść, o, w ten sposób. I na początek kilka zwojów przy samym kolanku. I to już musimy sobie ręcznie pomóc zrobić. O, tak. Możemy ten sierść oczywiście nagarnąć lekko do tyłu. A w ten sposób. A teraz już myślę, że spokojnie możemy użyć korbki i resztę sierści nawinąć dzięki niej. O, myślę, że tyle wystarczy. Zostało nam miejsce na jeżynkę, bo przecież musi się kończyć jeżynką ta właśnie mucha. Dobrze, odcinamy zbędną część pętli, która już nam do niczego nie jest potrzebna.
I kończymy finisherem, ale za moment będziemy nawiązywać również jeżynkę, z tym, że wcześniej musimy troszkę naszą muchę przyciąć. Sierść jest już nawinięta. Teraz będziemy ją przecinali w klin. Zaczniemy oczywiście od dołu, pod ostrzem haczyka, żeby mucha nam ładnie, płasko leżała na wodzie. O, myślę, że tak będzie dobrze. No i teraz klinowato z każdej strony, żeby nadać jej odpowiedni kształt. Tak, myślę, że tak będzie już dobrze. Więc przechodzimy do mocowania piórka. Najpierw nawiniemy sobie nić wiodącą, żeby nam to piórko mocowała. Obcinamy zbędny kawałek nici i mocujemy piórko. Tak, przycinamy oczywiście wszystko, co niepotrzebne i możemy już nawijać jeżynkę. Nie może być też specjalnie gęsta, bo jest to nie ten rodzaj muchy, żeby przesadzać z tą jeżynką. O, myślę, że tyle będzie dobrze. Kilka nawojów. Oczywiście finisher.
Nie zapomnijcie dać kilku kropelek szelaku. Nawiązanie. Obcinamy zbędną część pióra. I jeszcze ostatnie cięcia. I nasz Goddard już jest gotowy. Jeżeli podobał Wam się film, lajkujcie. Jeżeli podobał Wam się kanał, subskrybujcie. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów.